Turystyka motocyklowa to przygoda, to spełnienie marzeń, to robienie czegoś fajnego, czegoś, co budzi emocje, to oglądanie nowych rzeczy, poznawanie nowych ludzi, przeżywanie tego wszystkiego w taki wyjątkowy sposób. Motocykl nagle staje się tylko dodatkiem. Bez niego to wszystko nie byłoby możliwe, ale tak naprawdę to wszystko to, co dookoła, jest najważniejsze w turystyce motocyklowej. Poznawanie, eksplorowanie, jeżdżenie po nowych miejscach, poczucie wolności, zostawienie za sobą problemów dnia codziennego. Jesteś tylko ty, motocykl i wszystko to, co widzisz przed sobą. Pamiętam kilka albo kilkanaście takich sytuacji, kiedy ja osobiście miałem już naprawdę dość jazdy na motocyklu. Pierwsza taka sytuacja była o dziwo w Maroku, w górach Atlas. Pojechaliśmy tam o złej porze roku, okazało się, że w górach Atlas też może spaść śnieg i to może go spaść naprawdę dużo. Śniegu spadło pół metra, miejscami metr, drogi zostały zamknięte, my utknęliśmy w górach Atlas, znaleźliśmy jakiś nocleg, spaliśmy przy temperaturze 2 czy 4 stopni Celsjusza na plusie. Mówię o temperaturze w pokoju, bo na zewnątrz było -6. I kiedy rano wstałem, ciuchy nie zdążyły wyschnąć, a ja byłem wciąż wyziębiony po tej nocy i miałem wsiąść na motocykl i jechać <laughs> dalej w tej śnieżnej marokańskiej krainie, gdzie palmy uginały się pod śniegiem, to wtedy naprawdę miałem dość i nie chciało mi się dalej jechać. Ale najlepsze w takich akcjach jest to, że później i tak się je fajnie wspomina. Na pytanie, gdzie leżą granice turystyki motocyklowej, byłoby romantycznie odpowiedzieć: tam, gdzie leżą granice naszej wyobraźni. Możemy pojechać wszędzie. Prawda jest jednak taka, że nie do końca. Kiedy jesteśmy gdzieś daleko od domu na motocyklu, to okazuje się, że te granice mogą wyznaczać możliwości tego motocykla, jakichś systemów, w które został wyposażony, bo one przesuwają te granice możliwości. Te granice mogą wyznaczać warunki atmosferyczne, no i to, w co nasz motocykl jest ubrany. Tak się składa, że tym najważniejszym elementem, jedynym elementem, który zapewnia styczność pomiędzy motocyklem a podłożem, są opony. I to one tak naprawdę w motocyklach pełnią mega ważną, nieocenioną funkcję, bo mówimy o zawieszeniach, o systemach, ale to wszystko i tak koniec końców jest uzależnione od przyczepności, od tego, w jaki sposób i jaka opona styka się z nawierzchnią, po której jedziemy. W poszukiwaniu odpowiedzi na nurtujące nas pytania, w poszukiwaniu tych granic motocyklowej przygody, granic motocyklowej turystyki, postanowiłem się zwrócić do naszego zaprzyjaźnionego byłego zawodnika, który ścigał się dużo na torach, ale nie tylko, bo jak się przestał ścigać, to zaczął też jeździć troszeczkę w dłuższe trasy i nabrał też doświadczenia turystycznego, a sądzę tak po jego nieźle uflejtuszonej kurtce, <laughs> do której przylepiło się, widzę, wiele owadów, Artur Wajda przed Państwem. Artur nie wierzy, że te muchy poprzylepiały się na torze. W ogóle ta kurtka wygląda na bardziej turystyczną niż torową.
Tak, wracam bardzo długiej trasy. Założyłem to, co miałem pod ręką, a że wypada, że ta kurtka jest po prostu wygodna w związku z powyższym. Nauczyłem się też w długiej trasie, że nie zakłada się nowych rzeczy.
Nie ma złej pogody dla motocyklistów, mówi się. Są najwyżej źle ubrani motocykliści. Ale pytanie, czy opony, czy one dają radę w takich temperaturach?
O poranku było 6, teraz jest jakieś 12 i ta różnica temperatur, która nas w ciągu dnia na jesieni zresztą zaskakuje, no, jest dość istotna dla nas, żebyśmy to przewidywali. I jedyną na to metodą, no to jest właśnie opona. Aktualnie jeżdżę Tigerem 1200 Triumfem. Dlaczego? Dlatego, że jest dość ciężki motocykl i motocykl turystyczny. Do tego założyłem opony Dunlop Meridian, które są podobno wystrzałowe. Za każdym razem nowa reklama proszku do prania jest o 50% skuteczniejsza od zeszłej. Tych reklam widziałem 20 w związku z powyższym.
Tak.
Ile można, tak? Ale no coś w tym jest.
Mhm.
Opony zostały założone wieczorem. Naprawdę było zimno. Wczoraj było na przykład 4 stopnie wieczorem i było dość wilgotno. Opony nowe. Ale po samym ruszeniu zauważyłem, że ta opona jest zimna i trzyma, tak? Zimna klei. Nie włącza się kontrola trakcji. Z dużą rezerwą podchodzę też do pierwszego hamowania. Też nie włączają się systemy ABS. Mówię, no to już nie jest źle. Zobaczymy, jak będzie jutro, czyli dzisiaj. Rano wyjeżdżam, przywitało nas takie już przebijające się słońce przez chmury, troszkę już tak rano było, mówię, no fajnie, tyle, że <laughs> generalnie wszystko mokre, zimne, rosa. No i zacząłem zgodnie z tą procedurą, którą czytałem. No, najpierw jechałem wolniej i zacząłem skupiać się na tym, co czuję na tej drodze. I to, co napisano. Nie mam kontraktu z Dunlopem, żeby nie było. <laughs> Ale opona faktycznie nagrzewa się stosunkowo szybko i to jest odzwierciedlenie tej technologii, którą tutaj zastosowano.
Mhm. No właśnie, co odróżnia taką oponę turystyczną, oponę, która ma działać w różnych warunkach, też przy niższych temperaturach, na mokrej nawierzchni, od takiej opony, która raczej służy do tego, żeby szybko pojeździć po zakrętach na suchym, czy już nie mówię o opony sportowej przeznaczonej na tor.
No to jakby wszechstronność oczekiwania od tej opony i jak tu opowiadałeś, bo Barry z boku słyszałem twoje historie, gdzie musiałeś się znaleźć i przeżyć, no to właśnie po to są te opony, tak? Znaczy, że dzięki oponie to mogę albo podejmuję decyzję, jadę dalej, jak mnie zaskakują warunki pogodowe, no albo muszę szukać noclegu, na przykład na przystanku PKS-u, nie?
Bieżnik. Okazuje się, że jakby ten bieżnik, który jest czasami szczotkowy na oponie, a czasami odpowiednio ułożony, właśnie kąt tego bieżnika, czy wzór, który zaczyna być zastrzeżony i opatentowany, w połączeniu z mieszanką, z czego jest opona złożona, ponieważ wszyscy wiedzą, czują smak Coca-Coli, wiedzą mniej więcej jak jest zrobiona Coca-Cola i z czego, ale nie znają do tej pory proporcji, tak? No i tutaj tak jest z oponą, że ma pewne frakcje silikonowe, czy żywice, jak to są nazywane, jest pewnym patentem firmy. Stosunek tego zastosowany w produkcji powoduje, że ta opona albo szybciej się właśnie nagrzewa, albo nawet jak jest chłodna, to klei do nawierzchni mokrej, na przykład na asfalcie. To jest troszkę, można powiedzieć, że z doświadczenia nie bardzo chce się w to wierzyć, no bo śliskie, zimne musi się poślizgnąć. I jeszcze jak jest mokre, bo zimny asfalt, no nie do końca. No właśnie parę mądrych głów to chyba przetestowało. Myślę, że też na L4 kilka razy byli testując, bez powodu, bo o tym nie pisano i to działa.
No dobrze, prawie mnie przekonałeś, to jeszcze powiedz mi, czy te nowe Meridiany to są opony tylko na asfalt, czy one też zostały stworzone z myślą o przeznaczeniu takim lekko offroadowym?
Nie no, musi...
Myślę tutaj o jakichś szutrach czy polnych drogach.
Motocykl da radę jechać, jest stabilny, jesteśmy w stanie reagować na jego sygnały, bo to jest dość istotne w czasie jazdy, tak? To znaczy, że nie wpaść pełną petardą z asfaltu, tak? No bo to się skończy, jak się skończy, systemy nie zdążą zadziałać, ale jeżeli dostosujemy prędkość i nastawimy się na sygnały, które nam motocykl przekazuje, to jesteśmy w stanie bardziej reagować nad tą masą, właśnie w takim w miarę grząskim gruncie, gdzie musimy tą polną drogą gdzieś tam dostać się, bo właśnie jest objazd. <laughs> To działa, tak działa na tych oponach. To jest też troszkę niewiarygodne. Patrzymy na tą oponę, ja tak się patrzę, no to typowy bieżnik, 10 lat temu to bieżnik drogowy, tak? I wjeżdżałem gdzieś nawet przez jakąś drobną kałużę, no to już ten motocykl stawał bokiem. Troszkę inaczej to działa.
Gdzie leżą granice turystyki motocyklowej Artura Wajdy?
Turystyka motocyklowa to wiele tysięcy przejechanych kilometrów i to często w jednym sezonie. Technologia idzie w tą stronę, no, podam na przykładzie akurat tych opon, żeby zrównać zużycie opony przedniej z oponą tylną po około tych 10 tysiącach kilometrów, tak, to jest podobno możliwe na tych oponach, zmienić komplet, a nie zmieniać pojedynczo opony, na przykład dwie tylne na jedną przednią. Przebiegi tej opony są uzależnione właśnie od składu tej mieszanki, osnowy kortu i głównie składu mieszanki, czyli tej procentowej domieszki, czy silikonu, czy krzemionki, czy frakcji żywic, które używa firma, w takim stosunku, żeby uniwersalnie opona się i szybko nagrzewała, a to następuje dzięki Paradoksalnie wzorom bieżnika i dość szybko dawała nam wrażenie, odczucie przyczepności na nawierzchni. Jeżeli ta nawierzchnia na przykład się zmienia, tak, jedziemy z nawierzchni suchej, wjeżdżamy na nawierzchnię mokrą, no to wszystko właśnie zależy od tej konstrukcji i tego stosunku, o którym przed chwilą powiedziałem. No i to są godziny doświadczeń, pracy, testów, zanim później to wyląduje na takim motocyklu, chociażby jak dzisiaj mam okazję nim jeździć. No i żeby faktycznie poczuć się bezpiecznie.
Kiedy ja mówię, że po 3 latach wyszła opona, która jest następcą poprzedniego modelu, że poprawiono to i tamto, że zauważyłem takie i takie różnice, niektórzy motocykliści twierdzą, że to jest tylko marketingowa paplanina.
Interesując się tematem, no, wyszukuję takie smaczki i słyszę opona nowej generacji, no jakby chcę to poznać. Staram się najczęściej sam to przede wszystkim doświadczyć. Znaczy wziąć tą oponę do ręki, jak jest poza felgą, a następnie być przy procesie zakładania. I na przykład właśnie zakładając, to mnie zdziwiło bardzo. Zakładając opony Dunlop Meridian, no można powiedzieć, że trzeba było użyć trochę sprytu, siły, ale mówię sprytu i siły, no, bo siła by spowodowała, żeby nic z tego nie wyszło sama. Wyglądało, że to jest opona dość twarda w swojej konstrukcji. No i jakby to zwiastuje to takie myślenie, że no to skoro twarda, to znaczy, że nie będzie podatna na wpływy ciśnienia na przykład, a do tego jeszcze jak dojdzie ciśnienie, no to w tym układzie będzie szybko zrywała przyczepność. No i tu zaskoczenie. Od samego początku zaskoczenie. A w momencie, kiedy już się zagrzała szybciej, czyli przejechałem te kilka kilometrów, najczęściej następuje z mojego doświadczenia po jakichś 2-3 kilometrach i niekoniecznie jazdy po zakrętach. Kiedy już złapała tą wstępną temperaturę pracy, no ja czułem tak jakby dodatkowe czucie w nerwach, tak, jakim jest kontakt opony z podłożem. No czułem się dużo pewniej. Czym to jest spowodowane? Oczywiście wchodzą mi po głowie takie myśli, tak, co znów to firma wymyśliła, jaki to może mieć wpływ ten ułożenie tego bieżnika, bo patrzę, ten bieżnik jest taki różny, coraz wymyślniejszy. No coś w tym musi być, tak? No, wiem tylko, że opony gładkie, to dla porównania powiedzieć, dlatego potrzebują koce, czy tak zwane sliki, potrzebują koce na dogrzanie do swojej temperatury, no bo właśnie nie ma oporów toczenia poprzez brak nacięć. Czyli nacięcia powodują wzrost oporów toczenia. No jest to dodatkowo, oczywiście każdy myśli, że nacięcia bieżnik to jest tylko przeciwdziałanie aquaplaningowi, tak? Jeżeli wjedziemy w jakąś, powiedzmy, nieokiełznaną dla nas <laughs> wzrokowo kałużę. No właśnie nie do końca. No i teraz jeszcze wierzchnia warstwa materiału, tutaj opony na bokach, na środku, czyli twardsza na przykład jest, tak technologicznie zrobiona, że twardsza na środku, to znaczy nie zużywa się przy jeździe na wprost, a wiadomo, że turystykiem jeździmy głównie na wprost.
No chyba że jedziemy przez Alpy i wtedy też się chcemy troszeczkę poskładać na zakrętach.
Znaczy wtedy to musimy, ale przy czwartej przełęczy generalnie już szukamy końca, jesteśmy trochę zmęczeni i łatwiej o błąd, tak? Szczególnie kiedy są te zakręty no, dla nas niewidoczna, to trzymamy się krawędzi, naszej krawędzi, po to, żeby na kogoś nie najechać, a też może być trochę brudno, z tego powodu ślisko. Dlatego zróżnicowanie przyczepności opon na środku i na bokach jest bardzo istotne.
Chciałbym tutaj dodać coś bardzo ważnego, bo rozmawiamy o tym wszystkim. Żaden najdoskonalszy system kontroli trakcji, ani żaden inny system elektronicznego wspomagania, żadne najdoskonalsze, najnowocześniejsze opony, ani inne rzeczy nie zastąpią, po pierwsze, umiejętności jeźdźca, po drugie, trzeźwego myślenia i trzeźwej oceny sytuacji.
Kontrola trakcji i ABS jest w prawym nadgarstku u kierowcy motocykla. Ale z drugiej strony takie sygnały, jakie dostajesz od motocykla podczas jazdy, a te sygnały najczęściej determinują twoje ułożenie ciała, no, czyli panowanie nad tym motocyklem, to one jakby też i definiują, i determinują ciebie do tego, co chcesz dalej tym motocyklem zrobić. No i teraz jeżeli opona tobie ślizga się przednia opona, czy ślizga się tylna opona, uślizguje, no to jeżeli ten system kontroli, bo zapomniałeś sobie wyłączyć tryb jazdy rider, <laughs> tak, włączyć rain <laughs> na ulewnym deszczu, przejeżdżając przez potok czy cokolwiek, no to może, no to pozostajesz w tym momencie tylko na własnych odczuciach, tak? I w tym momencie możesz się oprzeć uwagę na oponie.
Dobra opona, systemy, umiejętności kierowcy, trzeźwa ocena sytuacji, doświadczenia, to wszystko pozwala przesunąć te granice turystyki motocyklowej, pozwala jeździć dłużej, dalej, w cięższych, w trudniejszych warunkach, no i pozwala też łapać fajniejsze przygody.
Poznałem, co to jest turystyka motocyklowa, znaczy zmieniłem w ogóle optykę. Masa rzeczy się składa na taki wyjazd, że jeżeli mam do pokonania, planuję trasę, dajmy na to kilku tysięcy kilometrów, to jeżeli jestem obarczony tymi wszystkimi dodatkami, które są w drodze potrzebne, no to jeżeli mam je zaskoczyć zmiana opony gdzieś w trasie, no to już przestaje być przyjemnością, a zaczyna być no, trochę takim walką o przetrwanie, tak, obóz przetrwania. Oczywiście może zdarzyć się złapanie gumy, tak, no trzeba sobie z tym poradzić. Też takie przygody miewałem w dłuższych trasach, ale sam fakt, jeżeli nie zaplanuję, no są rzeczy niezaplanowane, ale jeżeli nie przemyślę sobie i pojadę w trasę na oponie łysej od początku, no to już reszta na mnie spojrzy, że amator. <laughs> Amator.
Artur mówi tutaj o wielkich wyprawach, o dziesiątkach tysięcy kilometrów, o wielkich przygodach. Ja nie chciałbym jednak umniejszać tym mniejszym przygodom, bo jeżdżenie po Polsce, nawet w granicach swojego województwa, wyjazd na 100-150 kilometrów na mniejszym motocyklu, to też jest turystyka, to też może być piękna przygoda. I w przypadku takich wyjazdów też trzeba pamiętać o tym wszystkim, o czym mówimy. Też warto mieć dobrze przygotowany motocykl, dobrze się ubrać, założyć dobre opony, które nie będą oponami torowymi do jazdy przy 5 stopniach Celsjusza.
Ja używam tego określenia dobre opony. Dla mnie dobre opony to przede wszystkim opony dobrze dobrane do warunków, w jakich chcemy je użytkować.
Ukierunkowanie dziedzin, w których te opony są, już mają zastosowanie, to jest dużo inaczej niż było w latach na przykład 50., że w motocyklu powiedzmy ulicznym albo motocyklu teoretycznie terenowym wystarczyło opuścić kierownicę w dół i z tego robił się motocykl wyścigowy, tak? Założyć tylko tablicę, przesunąć troszkę podnóżki, opony były prawie te same, tak? Czy jeżeli chodzi na ulicę, czy na tor, a tory były uliczne. I ta technika, technologia te 50, od 50 lat poszła naprawdę poważnie do przodu i jakby ukierunkowanie tych dziedzin, wyspecjalizowanie siłą rzeczy nas zmusza do tego, żebyśmy, jeżeli myślimy o turystyce, to będziemy dobierali oponę, która wytrzyma kilka tysięcy kilometrów z założenia, która daje nam ten komfort, że będzie kleiła, czyli będzie mieć to współczynnik przyczepności miała większy od samego początku, odkąd ruszymy, zanim nie dobierze tej temperatury pracy swojej w stosunku do opon twardych, zleżałych czy innej generacji. Zresztą ta generacja chyba wchodzi tak, zauważyłem, co mniej więcej 3-4 lata. Dlaczego wchodzą opony nowej generacji? To jest podyktowane bezpieczeństwem i stylem motocykli turystycznych. Africa Twin 15 lat temu 70 koni, czy tam 75 koni. Motocykl też waży ze 200 kg, dwa plecaki, jakąś torbę. Teraz mamy motocykl, który waży 240 kg, tak, ale mocy ma rzędu 160 koni. No taki turystyk, nie?
Niezależnie od tego, czy jeździcie małym czy dużym motocyklem, niezależnie od tego, gdzie leżą granice waszej motocyklowej turystyki, czy leżą przy 20, 15, 10 stopniach Celsjusza, a może jeszcze dalej, może wam śnieg nawet nie straszny. Tak czy inaczej musicie pamiętać o kilku bardzo ważnych kwestiach. Przygotowanie siebie, przede wszystkim odzieży motocyklowej, przygotowanie motocykla, no i opony, o których dziś tak dużo mówiliśmy. Są takie rzeczy w motocyklach, na których można oszczędzać i są takie, na których absolutnie nie powinniśmy tego robić. Opony są taką rzeczą, na której zdecydowanie nie warto oszczędzać, bo to jest kwestia nie tylko naszego bezpieczeństwa, ale też kwestia tego, czy te nasze motocyklowe przygody, czy naszą motocyklową turystykę za kilka tygodni, miesięcy będziemy przyjemnie wspominać.